Już od dwóch tygodni działa w Słubicach poradnia doktora medycyny Wojciecha Weryszko, dobrze znanego lekarza laryngologii, który dotychczas leczył pacjentów w swojej praktyce we Frankfurcie nad Odrą. Nowa poradnia znajduje się w Centrum Medycznym Brandmed w Galerii Prima. Co leczy laryngolog? Jakie badania i zabiegi są oferowane w gabinecie? O tym w naszym materiale.
Brandmed się rozwija. Udało nam się pozyskać ostatnio do współpracy pana doktora Weryszko, który zakończył praktykę, prowadzenie praktyki we Frankfurcie nad Odrą i przeniósł się z całym sprzętem do Brandmedu. W tej chwili mamy dwa w pełni wyposażone gabinety, które zaopatruje pan doktor Weryszko. Pacjenci mogą u nas liczyć nie tylko na same porady, na porady laryngologiczne, ale również na zabiegi, które pan doktor wykonuje. Często skomplikowane zabiegi to plastyka podniebienia, wycinanie polipów, zmniejszanie, udrożnienie nosa przez zmniejszanie małżowin nosowych, czyli również nie tylko konsultacje, również bardziej skomplikowane zabiegi. Zapraszamy serdecznie.
W poradni oferowane są między innymi badanie słuchu, badanie narządu równowagi, badania endoskopowe, udrożnianie nosa poprzez zmniejszenie małżowin nosowych, zabiegi usuwania wędzidełka i wiele innych. Co zatem leczy laryngolog? Otóż laryngolog zajmuje się chorobami ucha, krtani, nosa, gardła, ale także kości skroniowej, zatok przynosowych, jamy ustnej, przełyku, tchawicy, oskrzeli, języka i gruczołów ślinowych. Zajmuje się więc diagnozowaniem i leczeniem między innymi zapalenia gardła, zatok krtani, niedosłuchów, anginy ropnej, przerośniętych migdałków, zapalenia ucha, polipów nosa i krtani, urazów i złamań nosa, bezdechu sennego i guzów pojawiających się w obrębie głowy i szyi. Warto wiedzieć, z jakimi objawami należy zgłosić się do laryngologa. To przede wszystkim przewlekły katar, bóle gardła, oddychanie przez usta, zawroty i nawracające bóle głowy, guzy szyi i głowy, zaburzenia węchu i smaku, przewlekła chrypka, zapalenie zatok, gardła, oskrzeli i tchawicy, bóle uszu i nieprzyjemne szumy czy uczucie zatkania skutkujące niedosłuchem, zaburzenia równowagi, zaburzenia przełykania, wystąpienie dziwnej wydzieliny z nosa bądź uszu, chrapanie. Masz pytania? Skontaktuj się z Centrum Medycznym Brandmed.